Siemano, z tej strony Kasper, to jest Hot16Challenge2, wpłacajcie pieniążki na Siepomaga, link jest w opisie.
Purchase your tracks today.
Ku chwale Zelowa, wódkę z kubka wale, rząd każ nam chodzi w maskach, a ja marzę o wielkich krzakach i marzę o hamakach, skurwam szesnastkę od środka, chcę być wielki jak Popga, jeszcze będzie czas, żeby zarobić hajs, byle było nice, mnie ten ujebał szajs, sytuacja w Polsce gorsza z dnia na dzień, całe państwo rozjebane jak spróchniały pień, dacie 500, zabierzecie 700. Ludzie myślą, że im dali, ja zajebali więcej. Jeśli jeszcze chwilę porządzą, to będziemy mieć w górze ręce. Mam ich dość, zjedli kiełbasę, wystrali kość. Zamiast krowy doić, to zarżnęli. Banda cweli. Ludzie sami muszą zbierać, bo wy sobie nie radzicie. Za doskonale ludziom w głowach brudzicie. Mohery nie rozumieją żadnych słów, gdy łatko płynę po bicie, a policja nas gania po bicie. Jeszcze chwilę mnie wkurwicie i zgłoszę sobie pobicie. Dobra, chuj z tym, daj mi to picie. Nominuję Czachę i Bednarka, bo powstaje nowa arka. Nominuję Melona i nominuję Chopina. Niech w górę rosną drzewa z podziemia, a na koniec jeszcze nominuję se Putina. I oczywiście Jasiu pierdolnij jaką zwrotę, bo z Lubelszczyzny jesteś niezłym kotem.